Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Przyszedł czas pożegnania się z Leo Messim na moim koncie od zera do chwały. Ale nie jestem z tego powodu smutny, ponieważ w moim klubie pojawiła się pierwsza ikona w FIFA dwadzieścia. Jest nią nie Thierry Henry, ponieważ ten zakup byłby jeszcze bez sensu dla mojego klubu. Tak więc skoro nie Henry, a mam na sobie koszulkę związaną z Arsenalem, no to tak, w moim klubie pojawił się Ian Wright.
Ian Wright! They have a new hero.
I przyznam szczerze, nie wyobrażałem sobie innej możliwości niż wybranie zawodnika, którego udało mi się spotkać w rzeczywistości i który wybrał dla mnie draft. A jeśli o draftach mowa, pamiętacie może odcinek z Robertem Lewandowskim? Jestem niezwykle zaszczycony, że materiał, w którym Robert Lewandowski układał ze mną draft, dostał nominację w kategorii gaming do Grand Video Awards. Chyba jest to pierwszy przypadek, kiedy FIFA ma szansę na zdobycie jakiejś nagrody w tym plebiscycie. W dodatku jest tam także nagroda publiczności, więc jeżeli ktoś z Was docenia moją pracę i chciałby, żeby ten materiał został wyróżniony także w tej kategorii, to w opisie do tego filmu macie link, gdzie możecie na mnie zagłosować. Tam trzeba zjechać, zaznaczyć odcinek z Robertem Lewandowskim e, i, i będę bardzo wdzięczny za wasze głosy. Możecie chwalić w komentarzach, e, czy na mnie zagłosowaliście. Tak więc tyle słowem wstępu. Jestem naprawdę zaszczycony, że udało nam się to osiągnąć, e, bo jest to dla mnie duża sprawa, nie będę ukrywał. Ale tak samo dużą sprawą jest Ian Wright w tym zespole. Zespole, który opisuję wam dokładnie na koncie od zera do chwały na kanale Koza Stream, więc tam zaglądajcie. Jedenastka może nie najlepsza, ale gra mi się nią genialnie, a teraz, kiedy Kone, swoją drogą bardzo ciekawy i dobry zawodnik, mimo statystyk, które może nie są wybitne, zostanie zastąpiony przez Iana Wrighta. Ależ wygląda ta karta. Chociaż możecie zauważyć, że zdecydowałem się na jego najniżej ocenioną wersję, a to wszystko z tego powodu, że wydaje się ona być lepsza niż średnia wersja tej ikony. Świadczy o tym cena, bo jest to karta droższa niż karta wyżej oceniona. No i zobaczymy, jak sobie poradzi. dziewięćdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt sześć strzelania. To co ważne, no tutaj wykończenie jest na osiemdziesiąt osiem ocenione i liczę, że rzeczywiście to będzie gościu, który będzie kończył w każdej sytuacji. Boli troszeczkę ta równowaga, mogłaby być lepsza, zwinność mogłaby być lepsza, ale tak czy siak, jaram się, że Wrighty jest w moim zespole. Mam nadzieję, że wy także i że chcecie oglądać więcej tego typu materiałów, gdzie kupujemy sobie ikony albo jakieś niesamowite karty, więc jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I w tym momencie napisz proszę na dole w komentarzu, jakiego zawodnika chciałbyś zobaczyć kolejnego. Ja będę starał się w tym roku dosyć regularnie robić właśnie odcinki z tego typu zawodnikami. No i Ian Wright idzie na pierwszy ogień i zobaczymy, jak poradzi sobie w tym odcinku. Naprawdę liczę na niego. W ogóle duet Wright-Depay to, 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 to musiałaby być ciekawa sytuacja w szatni. No i zobaczmy skład naszego pierwszego przeciwnika dzisiaj. No takie Serie A z domieszką La Ligi. Skład, umówmy się, przeciętny, ale tutaj naprawdę, jeżeli przeciwnik wie, jak to ogarnąć, to będzie ciężki mecz, więc trzymajcie za mnie kciuki. No i zobaczymy, jak będzie przebiegał debiut Iana Wrighta. Oczywiście to nie jest żadna recenzja, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten zawodnik sprawuje się w dłuższym e, wymiarze czasowym, to zapraszam Was oczywiście na mój drugi kanał, bo tam będę nim sobie grał. E, a tutaj no takie pierwsze wrażenia, zobaczymy, jak sobie Ian Wright poradzi. E, no i zaczynamy, ma dziewiątkę, nie ósemkę, tak jak miał to w swojej karierze w Arsenalu, ale myślę, że to nie powinno mu przeszkadzać, ale takie podania e, Payeta na pewno nie będą pomocne, jeżeli ma coś strzelić Anglik. Right? Right? Nie wiem, czy nie spalił, chyba spalił, zobaczmy, tak, tak. Nie spalił, ojeju! Gra się do gwizdka, koza, gra się do gwizdka. Aubameyang gra do gwizdka i tak strzela gole, a ty? Ojojoj, tam by wyszedł sam na sam Ian Wright. O ja, ale się teraz ustawił Wrighty, minięty bramkarz i to jest pierwszy strzał Iana Wrighta. I pierwszy gol. Dobra, drugi, ale tego zespalonego nie będę liczył. Fantastyczne ustawienie i wyjście na pozycję. No właśnie na to liczyłem, bo tutaj nie ma gwiazdek sztuczek i tak dalej, ale, ale liczę, że tutaj będzie ten instynkt, że będzie to, co Ian Wright posiadał w rzeczywistości. jeden do zera na razie. Super, teraz Mendes, Payet, do Depaya, Depay do Wrighta, Wright, czekamy na wyjście. Znowuż znalazł się między obrońcami Ian Wright, ojeju, chłopie! Ale nie wiem, czy mogę do końca go winić, bo ja użyłem Drivena i one w tej Fifie naprawdę coś... Nie mogę ich wyczuć, albo latają w zasadzie na auty, nawet nie do linii końcowej, <laughs> albo kończą się takimi klopsami, więc tutaj też moja wina, bo wystarczyło uderzyć normalnie i myślę, że piłka znalazłaby się w siatce po raz kolejny, ale teraz znów wyklepana piłka pod Iana Wrighta, zobaczmy, będzie wychodził na pozycję Anglik, dostał tą piłkę, spróbujmy teraz normalnego uderzenia, ale broni bramkarz i mamy rzut ro... Serio, ta piłka nie wyszła? No dobra, koza, graj do gwizdka. Powtarzam ci to po raz kolejny. A teraz Mendes nie trafia w piłkę. Ale tym razem zagrajmy to na krótko. Spróbujmy na przedpole. Ndombele, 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 poprzeczka. No, czy ta piłka może wpaść po raz drugi? Bo zaraz ja się nadzieję jak zwykle na kontrę i nie będzie przyjemnie właśnie w ten sposób, ale na szczęście Callejon spalił. Oj, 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 oj. I dlatego mam właśnie Neto w bramce, ależ mnie teraz Brazylijczyk wyratował. E, no, no, obrona fatalna w moim wykonaniu, ale mamy szansę na kolejną akcję, bo Ian Wright znowuż urywa się obrońcy. Wrighty, zróbmy może w ten sposób. Wright świetnie zgubił obrońcę, Ian Wright uderza, ale nie tak. I tu już mogę mieć do niego pretensje, bo ta piłka powinna lecieć w boczną siatkę, a niestety nie poleciała. Spróbujmy dośrodkowania na Anglika. Wright nawet może da radę to przyjąć, ale niestety Balotelli świetnie w odbiorze, ale Wright po raz kolejny on popracował w defensywie. No i teraz mamy szansę wysoko zaatakować rywala. Payet, Payet, czekaj, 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 żeby nie spalić. Teraz Dimitri Payet. Rzućmy to Ianowi Wrightowi w ten sposób. Dawaj Wrighty, lewa noga! Oj, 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 oj. I mamy szansę do kolejnej akcji. Będzie wychodził Depay, ale tam nie było jak zagrać. Ale Ian Wright powinien sobie tutaj poradzić w tej sytuacji właśnie w ten sposób. Wright, Wright, próbuje oszukać przeciwnika, podanie do...
Payeta, ale ten nie strzelił. No i mamy koniec pierwszej połowy tego spotkania i muszę przyznać, że mam je, to, że mam jedną bramkę, to jest jakiś po prostu szał. Spójrzcie na te statystyki, naprawdę. Raz się udało pokonać tego golkipera, ale potem nawet nie wiem, kogo on tam ma. Serio, ten Cillessen obecnie wyjmuje u niego absolutnie wszystko i mimo że stracił bramkę, to jest najlepszym zawodnikiem swojego zespołu obecnie. Ajajajajaj, no trzeba, trzeba coś jeszcze strzelić, bo tutaj jedna kontra i koniec. Oj, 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 to oddaje przeciwnikowi. Nic nie robił przez cały ten mecz, ale tą akcją naprawdę bardzo ładnie mnie wyklepał. No, no nie mogę powiedzieć, piękny gol w jego wykonaniu. Szkoda tylko, że był drugi raz na mojej połowie, tak na dobrą sprawę poważnie. No niestety, moja nieskuteczność może się tutaj odbić. Jeden do jednego. Super piłka do Ndombele. Francuz ma miejsce, żeby podać do Depaya. Depay do prawej nogi i oczywiście prosto w Cillessena musiała ta piłka polecieć. A jeszcze jest Cyprien. Spokojnie, Mendes szuka podania, ale nie w ten sposób. Super. Ian Wright, niech ucieka, niech ucieka Wrighty. Ale ja nie mam zamiaru mu podawać, bo zanim poszedł obrońca, teraz dopiero Wright ładnie zrobił miejsce do Payeta. Payet i to jest gol, fantastycznie. Jestem z siebie zadowolony, bo wypuściłem tego Wrighta po to, żeby odciągnąć obrońcę. On tam poszedł. A ja miałem miejsce dla Dimitriego Payeta. Może mój komentarz tej akcji nie był najlepszy, ale mózg pracował na najwyższych obrotach i się opłaciło. Ośmiobitowa piłka wpada do siatki. Super. Wright, zdążysz, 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 Wrighty! No i na coś takiego czekałem! Ian Wright, ależ on to teraz zrobił, no trzeba przyznać, że Anglik zamieszał. Oj, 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 oj! Właśnie na taki przebłysk czekam u tych ikon, które kupuję i to było to. Gerard Piqué zniszczony, wyprzedził Cillessena. Wow, Ian Wright i to była jego słabsza noga, oceniana na trzy gwiazdki, tak mi się wydaje, albo może na cztery? Nie wiem, nieważne. Wright zadowolony i ja też. Wow! Widząc na czerwono, myślałem, że ta piłka poleci gdzieś w trybunę, a była, było spojenie, więc miałem dużo szczęścia naprawdę teraz, bo ta akcja przeciwnika całkiem niezła. Świetnie teraz Diego Carlos walczy w odbiorze, ale niestety cały czas nie jesteśmy w stanie przyjąć tej piłki. Dobrze teraz Ramsey wywalczył. E, Depay do Wrighta, Wright. Jeszcze chciałbym, żeby uciekł, no chcę mu dać tego hat-tricka w pierwszym meczu, ale niestety na razie nam się to nie udaje, trzeba uważać, bo kolejna akcja rywala, on teraz angażuje mnóstwo sił. Zresztą się nie dziwię i to nam daje szansę na to, żeby zagrać z kontry, czy Wright zdąży, niestety nie. Ale myli się Cillessen z pierwszej piłki Ian Wright, ta piłka się lekko toczy, ale się dotoczyła i po raz kolejny Ian, Ian, Ian Wright wpisuje się na listę strzelców. E, hat-trick?
No worries.
No właśnie. <laughs> cztery do jednego. Nie no to za coś takiego to ewidentnie należy się owacja. Ian Wright zejdzie z boiska i owacja dla Iana Wrighta. Wszyscy brawo w komentarzach, proszę.
No i jeszcze gol dla rywala, dałem się skontrować porożnym, ale to już nic nie zmieni, jakby no, to spotkanie mamy wygrane i nawet ja nie jestem w stanie tej przewagi teraz już zepsuć. I oczywiście Ian Wright idzie po piłkę e, za hat-tricka w pierwszym meczu, chociaż skuteczność, umówmy się, łącznie jedenaście prób Anglika, ale to pokazuje, ile razy był w stanie znaleźć się w sytuacji do strzału. Naprawdę fenomenalnie mi się nim grało. Oczywiście, tak jak mówię, to nie jest recenzja, ale trzy bramki mówią same za siebie. To co, jeszcze jeden meczyk? Okej, skład. Aparacie, włącz się! No dobra, wy mnie nie widzicie, ale widzicie skład drugiego rywala, który wygląda naprawdę fenomenalnie. No Momo Salah, jest Jesus, Dele Alli, Lo Celso. Tu będzie naprawdę ciężko w tym spotkaniu. A czemu mi aparat się nie chce włączyć? Okej, teraz już wszystko powinno być dobrze. No i lecimy z drugim spotkaniem. Zobaczmy, bo przeciwnik naciera, a ja tutaj się skupiałem na problemach technicznych. No panowie, nie straćmy bramki na samym początku, bo to ustawia mecz. Dobrze Gabriel Jesus, e, znaczy Paulista. Ndombele rozpędza się z piłką. Czekamy na wyjście Wrighta, ale to podanie Ndombele było tragiczne, ale co dopiero powiedzieć o interwencji obrońcy. Ian Wright uderzenie, fatalnie przesuwa się bramkarz mojego rywala, w zasadzie mój rywal fatalnie przesuwa swojego bramkarza. No i mamy pierwszą bramkę. Ian Wright tak e, <laughs> dla różnorodności, ależ teraz e, łatwo się urwał temu obrońcy. Fatalne zachowanie tam w defensywie, no tutaj byłbym zły na miejscu przeciwnika. Momo Salah, trzeba uważać na lewą nogę, tylko na lewą nogę, koza, tylko na lewą nogę. Albo na podanie do wchodzącego zawodnika w nasze pole karne, ale miałem farta, potem już nie miałem farta, potem miałem farta, bo jednak jest spalony, więc szczęście było ze mną, ale pobroniłem to tragicznie, po prostu kryminał w moim wykonaniu, ale niestety takich sytuacji w FIFA dwadzieścia i jeszcze, jeszcze, jeszcze muszę się uczyć. Naprawdę ta defensywa sprawia mi problemy, już jest lepiej, ale to jeszcze nie jest dobry poziom. Ndombele, ależ tam cała druga strona dla Cypriena jest wolna. Zgraj to jeszcze przez środek i Ian Wright znowuż fantastycznie znajduje sobie miejsce. Ian Wright, ale teraz pech! Wright, Wright, ależ on walczy o tą piłkę, Wright, dajesz ty tam żadne driblingi, żadne zabawy. Ian Wright leci po kolejną bramę, Wright, cyk, przełożony rywal, uderzenie, Ian Wright i znowuż słupek, ale sami widzicie, on, on nie potrzebuje tych sztuczek, on po prostu jest sprinterem i to wystarcza. Ian Wright w kolejnej akcji mógłby już mieć hat-tricka, gdyby nie te dwa słupki. I kończy się ta pierwsza połowa, znowuż jeden do zera tylko wygrywam. Tutaj rywal jest dużo lepszy, muszę przyznać, i miał parę sytuacji. Na szczęście mamy Neto w bramce. No i zobaczymy, co przyniesie nam druga odsłona. Tego Thiago muszę zaraz zmienić, bo z tą żółtą kartką na defensywnym czuję się strasznie ryzykownie. Piłka do Memphisa Depaya znakomita, ale nie... Znaczy to był Dimitri Payet i... Aż przeproszę mojego rywala. Nie, to był Memphis Depay. Eee...
Co się teraz dzieje z tą grą? Nie wiem. Ktoś przechodził ewidentnie przed kamerą. Ale to, co tam zrobił Leno, to był jakiś kryminał. On się po prostu minął z piłką. Eee, no, <laughs> nie będę narzekał, że strzelam bramkę, ale no, wolałbym, żeby to były troszeczkę ładniejsze okoliczności. No nie wiem, ale widząc to, co się stało chociażby wczoraj w meczu Bundesligi, już nie pamiętam kto grał, ale w sumie takie rzeczy dzieją się też w rzeczywistości i trzeba o tym pamiętać. E, ale już nie pamiętam, to chyba przeciwko... Dobra, sprawiedliwość wraca do rywala. E, tam chyba przeciwko Borussii Mönchengladbach ktoś się pomylił w sposób absurdalny po prostu. E, no i to była jedna z wielu bramek. Tutaj przeciwnik stracił bardzo ważną, bo na dwa do zera. Co prawda, no teraz już złapał kontakt, ale nadal no, śmieszna sytuacja. Ramsey. Paje, Paje, ojeju! Dimitri, przecież to było na zielonym. No ale teraz to rywal sam sobie narobił kłopotów. No co ja mogę mu powiedzieć, no. Co ja mogę mu powiedzieć? Ian Wright, szybszy od wszystkich, dopada do tej piłki i mamy bramkę. Chciałbym dać to jeszcze właśnie Wrightowi. Ajajajajaj, próbowałem to na w boczną siatkę, na długi słupek. No strasznie chcę, żeby miał drugiego hat-tricka, słuchajcie, w tym meczu. Ehm, znaczy w tym odcinku. Zobaczmy, wyrzućmy piłkę tutaj dla Iana Wrighta. Ten się składa do główki, nic z tego nie było jeszcze. Tam Diego Carlos próbował dopaść do tej piłki. Nie udało mu się to, ale zobaczcie, jak Ian Wright też jest w stanie popracować w odbiorze. I zatrzymana kontra mojego rywala. Teraz powinienem poczekać tą, z tą piłką yy, i Memphisem Depayem. Niestety tego nie zrobiłem. No i zobaczmy, szansa dla rywala, ale fatalnie to rozegrał. I teraz Cyprien, no, zgubił piłkę w driblingu. No i niestety, kurczę, próbowałem jeszcze znaleźć jakieś okazje dla Iana Wrighta, żeby zaliczył drugi hat-trick w drugim meczu, ale słuchajcie, pięć goli w dwóch spotkaniach, no to chyba nie jest najgorszy wynik. Co prawda też nie będę ukrywał, ci dwaj rywale nie należeli do jakichś orłów, no i grało się z nimi naprawdę bardzo łatwo. Tutaj to drugie zwycięstwo, mimo że ten rywal był lepszy od pierwszego, zdecydowanie tutaj nie miałem żadnych kłopotów, chociaż stworzył sobie parę szans, ale nie potrafił ich wykorzystać. Zwykle to bywa moim problemem, ale Ian Wright wydaje się być rozwiązaniem właśnie tej mojej nieskuteczności. czternaście na piętnaście udanych dryblingów. Jak na gracza, który nie ma sztuczek, wydaje się to być naprawdę niezłym rezultatem. No tutaj trzeba operować dobrze szybkością, trzeba dobrze się obracać z użyciem L jeden albo R jeden. Ja nigdy nie pamiętam, jak ja to klikam, to jest R jeden. Trzeba to robić z R jeden. Tak czy siak, prosty dribbling Ianem Wrightem, po prostu wypuszczenie piłki, jedziemy do przodu. Ej, to, to, to brzmi jak ja na boisku. Swoją drogą, wypadałoby też coś na dworze nagrać, więc niedługo, myślę, możecie spodziewać się jakiegoś materiału z prawdziwej piłki. A jeśli chodzi o FIFA i o dzisiejszy materiał, to by było na tyle. Przypominam też o linku w opisie, żebyście zagłosowali na mnie w em, głosowaniu widzów w YouTube Grand Video Awards, jeżeli chcecie, jeżeli nie, to może są filmy, które wolicie, twórcy, których bardziej, bardziej cenicie. Ważne, żeby oddać swój głos, żeby, żeby po prostu docenić tych, których lubicie oglądać. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Piszcie w, kole- w komentarzach na dole, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym tego typu materiale. E, Ja wiem, że kiedy wyjdzie tylko S B C Pierre-Emericka Aubameyanga. Robimy je i nie ma innej opcji. Jeżeli będzie mnie stać na Wrighta i Aubameyanga, to ten atak myślę, że byłby niesamowity, więc nie mogę się doczekać. Ale teraz to by było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!